Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony taniej konsoli, e, którą już kiedyś przedstawiałem Wam na moim kanale, a mianowicie chcę Wam dzisiaj pokazać e, gierki, które są na tej konsoli, a które, że tak powiem, były na automatach i te gry na taniej konsoli niczym nie odbiegają właśnie gierkom na tej oto chińskiej podróbie, którą Wam pokazywałem. Tylko muszę się tutaj ogarnąć i za chwilę będziemy działać. Tu się pewne rzeczy instalują, a ja Wam <clears throat> w międzyczasie pokażę, jak będę chciał podpiąć tutaj tego mojego wynalazka chińskiego. Tutaj co widzicie, no będę go chciał podpiąć do komputerka, ale będę go chciał podpiąć na cincze, więc będę potrzebował do tego takiej przejściówki, bo jak Wam <clears throat> wcześniej pokazywałem, to coś jest na H D M I i żebyśmy to mogli podpiąć do komputera, no to słuchajcie, musimy wziąć i za pomocą czegoś takiego, to jest przejście z H D M I na cinch, musimy za pomocą czegoś takiego, zobaczcie sobie, <clears throat> podpiąć to do komputera i będziemy mogli sobie dalej działać i będę mógł Wam dalej pokazać ciekawe giery, które ja znalazłem na tej konsoli i którą chciałbym się z Wami <clears throat> podzielić, więc już Wam pokazuję, co i jak dalej będziemy działać. Zobaczmy teraz, tutaj podłączyłem Wam konsolę i teraz ja sobie patrzyłem tutaj, wszedłem sobie w ulubione i tutaj wybrałem kilka takich gierek, które mnie się kojarzą właśnie z automatami i e, z, właśnie ze starymi kompami. No to powiedzcie mi, co powiecie na Moon Patrol. Przecież Moon Patrol wygląda zupełnie jak i muzyczka. Tak.
Czy Moon Patrol wam nie przypomina? Uwaga. Coś ten pad mi jeden tutaj szwankuje. Według mnie Moon Patrol jest bardzo podobny do <clears throat> automatów. Nawet muzyczka. Dyn, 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 dyn. Możemy nim hamować, tak jak pamiętacie, jak ja uważam, że jest bardzo podobny. Niczym praktycznie nie odbiega od automatów. O, te robią dziury. No, żebym teraz tego nie zmościł. No i co wy na to? Wydaje mi się, że Moon Patrol jest bardzo podobny do tego, który był na automatach. No dobra, no to <clears throat> zobaczyliśmy sobie Moon Patrol i na przykład co bym wam tutaj mógł jeszcze na przykład pokazać? No myślę, że Mortal Kombat był też bardzo, według mnie nie odbiega w ogóle. Co powiecie na Mortal Kombat? Według mnie w ogóle nie odbiega od yy, tego, co było na konsoli, czy tam na Amidze, czy tam na arcade'ach, prawda? No tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, zobaczmy. A co jest w opcjach? Very easy. Zagramy na Zagramy na very easy.
A niech będzie Johnny Cage. <clears throat> Moon Patrol był wcześniej. Teraz Johnny Cage. I powiem wam, jak za takiej konsoli to jest całkiem
Fight.
Wow, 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 wow. Jak się tutaj... O! Wejdę go? Skurwysyn. Ja nie umiem grać padami, słuchajcie. A, wykończy mnie. Co jest? Co jest? Kurwa. Jebany Avast się teraz aktualizować musiał. No i załatwił mnie. Au, au, au.
Fatality.
No to dobra, był sobie Mortal Kombat. A co powiecie na przykład na ee, Syndykat wam zaraz pokażę. Ee, Robochłop? Kurwa, no nie.
Chłopie, coś ty zrobił.
No dobra, to widzieliśmy Moon Patrola. To teraz na przykład takie wyścigi. Fajne. Coś z Segi wzięte. Przepraszam Was. Zapomniałem. Jest tu Wimbledon, Soccer i Formula One. Formuła One. Zobaczymy sobie. Fajnie się jeździ. Ja już sobie na to patrzyłem. Pozwólcie, że sobie łyknę. Wasze zdrowie. Press start. Super Monaco World. No, damy sobie free practice.
Brazil? Dobra, niech będzie Brazil. Mm, damy sobie początkujący. Wow. No i myślę, że wyścigi są całkiem przyzwoite. Fajna retro giera, słuchajcie. Jak ktoś lubi wyścigi, wow, to można sobie nieźle ciupnąć. Ciekawy jestem, na której sedze to było. W mordę misia. Zakręt. Ciekawy jestem, jakbym wszedł w taki zakręt dwieście pięćdziesiąt na godzinę. No to chyba ze mnie by nic nie zostało za wiele. Ale nie, powiem wam, że jak na taką konsolę, to jakby się tutaj przyjrzał, to naprawdę jest sporo fajnych gierek. Za chwilę wam pokażę. Za chwilę wam pokażę jeszcze inne, które tam, które na pewno kojarzycie z automatów. Więc jak za parę złotych, to można pograć, słuchajcie. A, znowu w tym samym miejscu. Czemu ja nie patrzę na... I znowu za chwilę będą za, za, zakręty. dwieście siedemdziesiąt na godzinę. Ktoś kojarzy z was tą grę, gdzie ona była, na jakiej platformie? Na Sedze? Ciekawy jestem. No dobra. Tak sobie można jeździć i tak się można bawić.
No i okej, mielibyśmy tutaj formułę. A, na przykład jeszcze Pac-Man tutaj jest. Press start. Pac-Man. Jeden player. Ale powiem Wam, że pady już są pady już są padaka. Pady te to jest szajs pierwszej wody. No i tak wygląda Pac-Man. Widzicie, ja mu chcę, ja nim chcę sterować. Strasznie są nieczułe. O. No, ja jest, słuchajcie, jadę lewo, prawo, a to nie działa, więc trzeba byłoby rozkminić, trzeba byłoby rozkminić, czy da się tutaj jakieś inne pady podpiąć. Nie wiem, na przykład bezprzewodowy z Playa trójki albo, albo z tego, no nie wiem. No tu byśmy mieli e, Pacmana. Moon Patrol wam pokazywałem. Na przykład taka gra z ośmiobitowego Atari jak Centipede. Ludzka stonoga. Czy coś takiego. Mm-hmm. Jeden player, nowicjusz. Kojarzycie tę grę? No na pewno, no bo to nie grał w Centipede. Pom, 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 pom.
Jajć. Ja na przykład nie wiem, czy to było tylko na ośmiobitowym Atari, czy, czy jeszcze na jakichś innych, innych konsolach. W zasadzie nie ruszając się, tu można osiągnąć całkiem, kurwa, no. Wiem, że to zapierdzielało potem bardzo szybko. Ale to jest jakaś, nie wiem, z Atari chyba siedem osiemset to było. A już mnie ręka boli. No i dobra, to byśmy mieli centipedę. I co wy na to, słuchajcie? Co wy na to? No, są naprawdę giereczki, które można fajnie sobie... Oczywiście powiedziałem wcześniej jak Human Centipede. Oczywiście popieprzyło mi się z takim porąbanym filmem, który był kiedyś. O, ludzka stonoga to jest oczywiście Centipede samo. Dobra. <clears throat> Mortal Kombat dwa. Mortal Kombat dwa. O, ale pokażę wam takie coś dziwnego. Syndykat. Syndykat to mnie tutaj rozpinkolił, że coś takiego <clears throat> w ogóle jest. Na tej, znaczy na tej konsoli są jeszcze inne, słuchajcie, dziwne rzeczy, ale one się nie uruchamiają. Jak na przykład jest Doom. Ale oczywiście damy English. Start. Patrzcie się, demo jest takie jak z kompa, z P C ta albo z Amigi. No, także można sobie popykać.
I powiem Wam, że gra jest, jest bardzo podobna do pecetowskiej. No wiadomo, że to nie jest... O, tutaj jest Eliminate Agent. Dead. Mamy eliminować dalej agentów. Jest. No, uciekł mi. No, tak sobie, słuchajcie. No niby mamy syndykat, ale nie jest to ten, jakby nam się mm, wydawało, że jest bardzo pod, no, podobna jest ta gra, ale to już nie jest to samo. Dobra, tutaj jest jeszcze jakiś Terminator i oczywiście jest Robocop. Robocop jest, słuchajcie, też wydaje mi się, że z automatów, ale nie jestem pewny. Robocop trzy. Dodajmy sobie start. O, to jest skok. Uch, rozwalili mnie. Co jeszcze tutaj? Na przykład jak sobie wpiszemy gry, możemy sobie dać szukać i wpiszemy sobie, na pewno będziecie tą grę kojarzyć, przynajmniej Hmm. Czekajcie, bo nie widzę. O, w ogóle mi zeskoczyło, to czekajcie. G. Y. R. U. Gyros. Pamiętacie taką grę? Bo ja pamiętam. Bardzo dobrze pamiętam. To jest na pewno Gyros z jakiejś wersji automatowej, bo... Aj, aj, bo na pewno nie z ośmiobitowego Atari, którego ja... Kurde, blat z tym padem. No pady to jest porażka. Oczywiście naszym zadaniem, wszyscy wiemy, jest dolecenie do ziemi i obrona ziemi. O, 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 zyskałem dodatkowe działko. No, co wy na to? Ja uważam, że jest całkiem sympatycznie. Aaaa, game over. No, słuchajcie, tak oto zakończę dzisiejszy filmik. Napiszcie mi, czy warto robić jeszcze jakiś filmik z tego, z tej konsoli i o jakichś grach, które byśmy mogli sobie pograć. No jest tu dużo różnych gier, ale w większości to są jakieś takie japońskie. Nie wiem, będę jeszcze się zastanawiał, czy w tej konsoli można jakoś to przerobić, dodać jakieś emulatory do tej karty i coś kombinować tak, żeby można było pozmieniać sobie gry, dodać sobie gry.
No bo tak jak mówię, jest tutaj cała masa różnych gier. Cała masa. Także no tylko nie pozostaje nic innego jak yy, ciupać. Ciupać, odkrywać nowe gry. Jest tu tego mnóstwo, więc ciężko jest, żeby to wszystko ogarnąć. Ja tu przygotowałem teraz tak kilka gier, które mi tak wpadły do, do głowy i pomysł, żeby można było je pokazać. I dlatego zobaczmy, czy będzie można na przykład jakieś inne gry dalej szukać i zrobić sobie jakąś pokazówkę z tego. No uważam, że uważam, że ale mnie przypierdolił mi. Blokuje się skurwiel. I znowu mi dorypał. Myślę, że jest... Nie odbiega od, od nie odbiega od oryginałów, nie? Co o tym myślicie? Jak wam się podoba, no to myślę, że może jaka łapa w górę pójdzie. Nigdy o to oczywiście ja was nie proszę o żadne jakieś subskrypcje ani łapa w górę, ale tak to przynajmniej będę wiedział, że nie idzie to psu na buty. Ach, mi przypierd... Odpłynął. Dobra, tym oto optymistycznym akcentem, że z wami jedyną porażką w tej konsoli to są te pady, ale tak to powiem wam szczerze, że warto sobie, jak ktoś lubi pograć w tak stare gry, co wam pokazałem, to śmiało. Jest tu tego mnóstwo. Dobra, ja się w tym odcinku żegnam. Jak coś będę szukał jeszcze jakichś gier na tej konsoli, jak coś ciekawego znajdę, to zrobię jeszcze jakiś filmik o tym. To na tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Ształeczka. Jakaś India. A, ten, kojarzę gościa.
Ale mi przypier... Łaskurw! Uuu. Hindus mi dokopał. Poszło w piździe.